Cześć, przed nami zadanie jedenaste z matury Nowej Ery dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, Przekątna A C rombu A B C D jest zawarta w prostej o równaniu y równa się minus trzy drugie x plus jeden. Punkt S jest e, środkiem symetrii tego rombu. Wynika stąd, że przekątna B D tego rombu jest zawarta w prostej o równaniu. Mm, Zadanie może wydawać się skomplikowane, ale jak znamy podstawowe własności rombu, to nie będzie tak źle. Namalujemy sobie romb. Nie będzie on zbyt dokładny, aczkolwiek to jest tylko rysunek pomocniczy. Dobrze, tutaj mamy A, B, C i D. I mamy tak, że przekątna A C, czyli ta przekątna, ma równanie, ja sobie tutaj zapiszę y równa się minus trzy drugie x plus jeden. I my mamy określić równanie prostej B D. To była prosta A C. Ok, no to równanie prostej A B D. Co musimy wiedzieć? Że przekątne przecinają się pod kątem prostym. Więc te dwie proste Y A C jest prostopadłe do Y B D. Jeżeli dwie proste są prostopadłe, to musimy wiedzieć, że jeżeli tutaj jest A równe minus trzy drugie, to A B D musi się równać. To będzie odwrotna liczba, czyli dwie trzecie i z przeciwnym znakiem, czyli z plusikiem. Czyli na pewno tutaj Y prosta, prosta B D na pewno będzie miała dwie trzecie x plus coś tam. Sprawdźmy sobie odpowiedzi. Mamy minus trzy drugie, odpada. Mamy y dwie trzecie, ok, tego szukamy. Y minus dwie trzecie, odpada. I y tutaj równa jest trzy drugie x, odpada. Zostaje nam tylko jedna odpowiedź, czyli to jest odpowiedź B.